Ma to filmik zapowiedziany już w tym, w tym czasie, co nagrywałem poprzednio, czyli o godzinie ósmej. Jedzie nasz Intercity Morcinek do Lublina. Siódemeczka tradycyjnie. Pierwsza klasa! Katowice, Lublin Główny. Relację pokażę wam. Jak na taki duży to z Bielska Białej kiedyś jechał. Nie wiem, czy teraz jedzie. Z Poznania chyba robione dokładnie tak. osiemdziesiąty siódmy. A kiedy była, kiedy była naprawa? osiemnasty na P pięć. Na F P S. W Hipolicie Cegielskim. Zamkniemy drzwi? Nie. Dobra. Czekamy na odjazd. Zaraz ma przejechać też pociąg towarowy. A kiedy to będzie, to nie wiem. A czekamy sobie na niego. Już? Odjazd. Będzie odjazd. Intercity Morcinek do Lublina z Wrocławia. Odjazd godzina jedenasta. Równiutka. Zobaczymy, czy był opóźniony później. Jak na rozchod. Zacja. Sprężarka. Chyba nie modern, mor, chyba modernizowany z kibelka. No to numeracja taka. Dziesiąteczka. I już sobie pojechał do Skarżyska. Nie wiem. Towarowy ma zaraz jechać. No to sobie popatrzymy, jak on będzie przejeżdżał. A z drugiej strony chyba pojedzie. Zobaczymy.
Na tor drugi. Ale... No i jest ten. No jest sygnał. No jest dwójka, to czekamy. Co tam pan poje? E, co to?
Zielone mają.
Zielone. Zielone pokazywało. Aha. No to czekamy. Ładne! Pokczamp. E, ładny. Ładny R P jeden. Ładny. Bardzo ładny. Napiszę w komentarzu. Na przyszłe serduszko. Ty, byczek jedzie, byczek, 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 byczek jedzie, byczek jedzie. Jedzie byczek. Jedzie byczek. E T dwadzieścia dwa. Dziękuję! osiemset osiemdziesiąt trzy byczek jedzie z prędkością światła! Węglarki! Ciekawe co na pojechał, chyba nic! E T dwadzieścia dwa z węg... osiemset osiemdziesiąt trzy z węglarkami przejechał przez stację Suchedniów. Idziemy tradycyjnie zobaczyć, co się znajduje na rozkładzie. A następnym naszym klientem jest Intercity Sienkiewicz. Nie, Regio do Skarżyska Kamiennej. Proszę, tu jest zbliżenie do Skarżyska. A następnie jest tu. Tu, tu, tu. Czekamy na zapowiedzi. Zachęcam do subskrybowania i zalajkowania filmików. I chyba to będzie na tyle, jeśli z, z rekwerencji na tej godzinie. Czemu jest tak? Są wakacje. No, to jest z trzynastego czerwca rozkład. Do dwudziestego szóstego jeżdżą na przykład tak pociągi. Na przykład ten Sienkiewicz tutaj pokazany.
Czy wy macie taką rzecz P K P, że on jeździ najpierw tak jedenasta na przykład trzynaście i później tak jedenasta pięćdziesiąt osiem. W ogóle bez sensu, jakby się ktoś pomylił. No.
Dobra, Olek, idziemy.
To, to tyle na dzisiaj. Następny filmik za trzy tygodnie. Jak tradycyjnie, później będzie daily z tego. No, do widzenia.